Czesi mają w ogóle hopla na punkcie aniołów i każdy szanujący się twórca ma co najmniej kilka piosenek o aniołach, różnych, w różnych konfiguracjach. To nie są wcale anioły wierzące, niewierzące, ewangelickie czy tam katolickie, to są po prostu takie dobre opiekuńcze duchy. No i ja dla Państwa i dla tego miejsca, oby trwało i się rozwijało, właśnie poświęcam tę pieśń Jaromirową Anioł Stróż. Tajemniczą twarz ma mój anioł stróż, wierną pełni straż, strzegąc mego snu. Widzi wszystko, co uczynię, i bym nie upadł dba. W dobrej wierze, w złej godzinie dłoń mi pomocną da. Ten mój anioł stróż. Mm. Ciężki ze mną los ma mój anioł stróż. Śmieje mu się w nos, a on jest tuż, tuż. A gdy spotkam go na obłokach, dzięki szepnę mu, że nie stracił mnie nigdy z oka. Ten Boży urzędnik z chmur tajemniczą twarz ma mój anioł stróż.
Antoni Muracki.